W nocy termometry wskażą nawet do 13 stopni w Poznaniu, 12 stopni na Kujawach i 7 stopni na Podkarpaciu. Na północnych i zachodnich krańcach pojawią się opady deszczu. Natomiast w Wielkopolsce, na ziemi lubuskiej i Warmii i Mazurach prognozujemy burze, porywisty wiatr i silne opady. Przejaśni się jedynie na Mazowszu, Lubelszczyźnie i Podkarpaciu. Niedziela w całym kraju przyniesie deszczową i pochmurną aurę. Dodatkowo w przeważającej części Polski pojawią się burze i obfite opady. W Zielonej Górze, Lublinie i Krakowie pogodniej i bez opadów. Temperatura maksymalna wyniesie 25 stopni w Warszawie, 23 stopnie na wschodzie i 16 stopni w Koszalinie. Wiatr porywisty.